Siemano, siemano, z tej strony jest Humble Humble. O, jakiś patyk dziwny. I dzisiaj jesteśmy hakerka. Właśnie tak. Byliśmy w jej mieście już kiedyś. Ale teraz jesteśmy w jej prawdziwym mieście. Niestety zrobiła w nim zombiaki. Gdyby mnie pokonywały i dały mi ko- dała mi kości. Więc zobaczcie, mamy tu jakiś... Więc nie wiem, czy z tego wychodzimy, my musimy z tego wyjść. A! Kości mi łamią! Łamali mi jedną nogę. Nie. A chodźcie, chodźcie. Teraz ich pouderzam. A! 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 Nie, nogi mi złamali. Widzicie? Teraz ja muszę tak wolno chodzić. Naszym celem to jest miasto hakerki, naprawdę. No, niezła nabudowała. Ale też jest takie, no, nie za bardzo fajne, bo są zombiaki. Właśnie idą za mną. Aaa! Są jakieś tam hawiry, jakiś parking, szukam jakiejś skrzynki i sobie je pozabijać, dobra? A! O nie, głowy mi złamali, głowy mi złamali, głowy mi złamali. Ja nic nie widzę. A nie! Nie łamcie mi kości! O, i zabili mnie. Właśnie o to w tym chodzi. Dobra, więc no... <coughs> Nie ma żadnych zombiaków, to my... Chodzimy tutaj sobie. A nie, to jest spawn ich. Zapomniałem. A! Dobra, widzowie, w sumie to miasto jest nie za fajne. Nie spodobało mi się. No, no, jako budowla to jest fajne miasto, no ale z zombiakami. Naprawdę, my jesteśmy dzisiaj w mieście hakerki. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, będziemy musieli kiedyś jeszcze wrócić. <gasps> Karetka, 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 jestem zarażony już. Nie, nie wiem, czy wiecie, ale jestem zarażony. Oni mnie nie widzą. Dobra, żeby nikogo nie było w karetce. Bo w karetce są zawsze skrzynki. My, ja w karetce czy jak to chyba nie byłam. Okej. Okej. Zamknąłem. To teraz... Niektóre niektórzy tak mają. Okej. Dobra, co jeszcze? Papier jeszcze, papier. Dobra, może się do naszego się to przyda. Ale naprawdę, Słowa. Ach, stres. To jest takie apokalipsa zombie, co nie? Takie, może tak... Ale co to jest za było? Są bronie jakieś. Może... Ale głośno, ściszmy sobie to, widzowie. Widzowie, sorry na chwilę, ale musimy, ja muszę to ściszyć. Dlatego no inte widzicie, to jest bardzo głośno. Nie wiem, co to jest. O, teraz jest lepiej. Dobra. Nie wiem, co widzicie, ale to się bardzo dziwnie łamie. Dobra, niszczymy. Dobra. Ojej, co zrobiliśmy? Nie, nie, tylko nie łamaj nóg. Ale się zlękłem. Teraz się akurat tak zlękłem, że dzieciaki wychodzą, naprawdę. E, co to za budynek hakerka zbudowała. <coughs> Dobra. Może wejdźmy do niego. Nie wiem, jak mnie włamam. Ale trudno. Warto było wejść. Dobra, już wychodzimy. Lepiej wychodzić. Sam resp ich. Dobra, to będzie taki dzisiaj z dziesięć minut, ale jesteśmy naprawdę zestresowani. Papuga, pomóż! Pomógł. Mamy łopatę jakąś. Z łopaty będziemy ich nawalać. Dobra, poczekajcie, musimy to rozwalić, bo to ewidentnie przeszkadza. Dobra, mamy. Go nabraliśmy. Teraz wychodzimy. Aha, uciekamy. Widzowie, mamy jedną nogę złamaną. Będziemy teraz tylko jechać. Dobra. Co? Dobra. Dobra. Pod, podjąłem się ryzyku. Łopatę go nawalamy w łeb. Łopatą w łeb! Ile oni mają H P? Okej. Mamy, mamy jedzonko. A ty widzisz, te kości to są nasze. Dobra. Oni złamali mi tylko jedną nogę na razie. Próbujmy wyjść. Szybko. Dobra. Jesteśmy. Dobra. Wtedy tylko raz ginęliśmy. O ja. O ja. Dobra. Mamy dźwignię.
No próbujemy. Boję się naprawdę. Może zrobimy tego inne części, tak? Bo to jest naprawdę trudna gra. Ej, zobaczcie. Hopa, hopa, hopa. No nie wiem, jak to robić, a ja wiem, czekaj. Na górze to bym... Żeby to było bym dolną, to to było takie otwieranie. To, to jest... Dobra, widzowie, do następnego takiego odcinka. Żegnajcie się. Pa!